Cześć. Pięć lat. Dosłownie. Tyle czasu zajęło mi dojście do momentu, w którym zrozumiałem, że pasuje wrócić do internetu. I to nie pasuje, bo komuś to pasuje, tylko mi pasuje z tym być, pracować coś nowego, zrobić coś wielkiego. I te ostatnie pięć lat było naprawdę dla mnie strasznie burzliwymi. Jeśli ktoś z was mi źle życzył, to powiem ci, coś się udało. Prawie mnie zakopaliście i zakopaliście mnie na pięć lat. Zobaczcie moje filmy. Jedne z moich pierwszych filmów na YouTubie nagrałem, gdzie powiedziałem, to kup sobie jednego bitcoina, niech tam leży na twoim koncie, może kiedyś się przyda. No dzisiaj te słowa mają dosyć dobre znaczenie, bo wtedy kosztował on niecałe siedemset dolarów, jak ten film nagrywałem. No dzisiaj troszkę więcej niż siedemset dolarów, nie wiesz. Ten YouTube powstał po to, gdzie chciałem zrzucać swoje przemyślenia. Chciałem się po prostu z kimś dzielić, jak z człowieka, który jest z jakiegoś zadupia, wyjść i zrobić coś naprawdę wielkiego. W swoim pikowym momencie życia można powiedzieć, że jeździłem świetnym Porsche, który kupiłem sobie na dwudzieste pierwsze urodziny, mieszkałem w mieszkaniu wynajmowanym po rodzinie Kulczyków i robiłem wspaniałe rzeczy. Nawet czasem mi tak odpalił do głowy, że poleciałem do Dubaju kupić mojej żonie torebkę z Prady. Głupoty? Tak, wiem. Każdy z nas kiedyś dorasta. Podobnie jak ty, miałem wiele wyzwań i te pięć lat, mogę powiedzieć wprost, i to absolutnie bez grama ściemy, były dla mnie dramatyczne, przeszczęśliwe i historyczne, można powiedzieć. W te pięć lat wylądowałem z, można powiedzieć, jednego z najgrubszych ryb, jeśli chodzi o network marketing, do totalnego betonu. Po prostu, dosłownie betonu. Wylądowałem z moją żoną w garażu i żyliśmy za pięćdziesiąt złotych, chociaż nie chwaliłem w tym na YouTubie i nagrywałem filmy, to nie chciałem tego pokazywać. Chciałem pokazywać wam tylko to, co wydawało mi się słuszne. I to była nieprawda. Wielokrotnie nagrywałem wam filmy, kiedy miałem totalnego doła. Byłem w próbach przedsamobójczych i innych takich tego typu akcjach, to wydawało mi się, że nie wolno o nich mówić. Wydawało mi się, że to jest nienormalne, że ludzie mają problemy, bo przecież ten świat jest tylko spełniony. Ludzie mają tylko po prostu same sukcesy. Przyciągaj, mów tylko pozytywnie. Gówno prawda. Nic takiego u mnie nie było. Wszyscy myśleli, że zarabiam ogromne pieniądze, a tak naprawdę ledwo co wiązałem koniec z końcem. I te pięć lat dało mi do zrozumienia, że wiele osób na mnie czeka. Nie zdajesz sobie sprawy, ile set wiadomości, myślę, że nawet mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że tysiące wiadomości otrzymałem w ciągu tych pięciu lat, typu Kuba, wracaj na YouTube'a, nagrywaj filmy, dzięki twojemu filmowi zarobiłem siedemset tysięcy złotych. Ja sobie zdawałem sprawę, kurwa, skoro ja pomogłem komuś moimi filmami, darmowymi filmami na YouTubie, zarobić ponad siedemset tysięcy złotych, to czemu ja się tym wszystkim martwię? Do czego ja zmierzam? I powiem wam szczerze, że przez pięć lat analizowałem, co dalej robić.
No bo przecież nie mogę tych talentów zakopać. Jedni mają talent do tego, żeby mówić, inni do tego, żeby liczyć, inni, żeby być świetnym bankowcem, a jeszcze inni, żeby być wybitnym lekarzem. Ja wiem, że mam talent do przekazywania wiedzy. Wiem, że mam talent, by nauczyć kogoś, jak zarabiać w internecie. Nauczyłem blisko sto osób zarabiać ponad czterdzieści tysięcy miesięcznie. Ale pewnego dnia powinęła mi się noga. Zaufałem ludziom, zaufałem pewnym firmom, zaufałem pewnym projektom, niekoniecznie będąc pewny, czy to na pewno jest pewne. Wiecie, dzisiaj łatwo się mówi o tym, że o, pewnie byś wiedział, że to się coś tam stanie, te, ktoś tam, coś tam. Każdy ma dzisiaj ale. To trochę jak z Robertem Lewandowskim, który strzela karnego i mówi, że no fajnie byłoby wiedzieć, którą stronę rzuci się bramka, żeby to wiedzieć wtedy, jak strzelałem. Dzisiaj jesteście wszyscy mądrzy, ale trochę tak nie było. Tak samo było ze mną. I przez pięć lat analizowałem wykresy, analityki, analizowałem dzisiaj, analitykowałem dzisiaj, można powiedzieć, całe zagadnienia branży, co dzisiaj się dzieje w świecie, co ludzie lubią, a w jaką stronę będzie dzisiaj szedł internet i świat. I mogę ci powiedzieć jedno. Nie stać cię dzisiaj na to, żeby nie mieć planu B. To, co się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ja nie chcę tu być złym prorokiem, bo wystarczy, że Bank Światowy mówi wyraźnie, że jeśli nie w przyszłym roku, to na pewno w następnym roku dotknie nas recesja, która spowolni gospodarkę na całym świecie. I dzisiaj widzimy wyraźnie, że nawet według naszego wspaniałego G U S-u jesteśmy, moi drodzy, prawie w najgorszym momencie naszego kraju. Prawie. I brakuje nam tylko de facto jednego punkta procentowego. To dużo? Nie wiem. Wiem jedno, że przez blisko pięć lat zadawałem sobie pytanie, co robić, z czego żyć, co robić większego, o czym nagrywać na YouTubie, o czym mówić, o czym nie mówić. Cały czas sobie zadawałem po prostu w głowie. Walczyłem sam ze sobą, zamiast po prostu zrzucić to w formie nagrania. Dzięki Bogu, że ktoś mnie do tego namówił i popchnął mnie do tego, żebym zrzucił to po prostu w formie wypowiedzi. Jeśli wiesz, jak to jest być w ciemnej dupie, ale kiedyś się podnieść, albo dzisiaj jesteś w takim miejscu i nie masz z kim się podnieść, to mogę ci powiedzieć jedno. Myślę, że mam coś świetnego dla ciebie. Jeśli ktoś ci nie pomógł, jeśli przez swoje ostatnie lata zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś w dobrym miejscu, nie zarabiasz tyle, co powinien zarabiać, nie masz wsparcia w tych, w których wsparcie powinno być oczywiste, jako rodzina czy bliscy, to naprawdę nie martw się. Chcę cię podnieść na duchu, ponieważ w tym opisie tego filmu jest pewien link. To jest dla wybranych osób. Prosiłbym, żeby nie każdy z was ten link klikał, bo niestety mam troszeczkę ograniczone miejsca na tym zapisie. Jest to nagranie, film, a tak naprawdę prezentacja na żywo. Chcę zaprosić cię na pierwszego grudnia, gdzie pokażę ci dokładnie, jakie moje błędy popełniłem i jak możesz nauczyć się na moich błędach nie stracić milion złotych. Jak z człowieka, który chciał robić wielkie rzeczy, robić przespaniałe, rewelacyjne produkty, można może zaprzepaścić de facto wszystko. Jednym, dwoma ruchami. I dlatego uważam, że nie stać cię dzisiaj na to, żebyś nie był pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej na webinarze ze mną. Nawet jeśli nie zrobimy nic ciekawego, to po prostu przyjdź i zobacz, czy na pewno jesteś gotowy na to, co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ja byłem, można powiedzieć, lwem schowanym w klatce, który chciał się zrobić domowym kotem. Tak się nie da.
Zawsze natura nasza wygrywa ze sobą. Jestem człowiekiem, który chce pomagać, robić wielkie rzeczy i tego się nie da robić przy wyłączonej kamerze, przy, w swojej piwnicy. Trzeba z tym wyjść. E, niestety, czasem trzeba podjąć czyjeś oceny, czyjeś uwagi, czyjeś problemy, negowanie jakiegoś produktu, ale wiem jedno. pierwszego grudnia to się zmieni. Jeśli nie było mnie tu przez pięć lat, to wiedz, że coś się działo. Po prostu przygotowywałem się na ten dzień. Pytanie jest tylko takie, czy ty jesteś gotowy na ten dzień? Ja jestem. Jeśli tak, to bądź ze mną. pierwszego grudnia, dwudziesta. Link w komentarzu lub w opisie. Do zobaczenia.